Widzowie, to jest trzecia część.
No. Przed chwilą była trzecia, ale...
Ale musiałem usunąć.
Fajne. Jest.
Pokażemy wam,
Pokażemy wam nasz skarb, tylko wy też nie boicie. Tylko...
tylko jak oglądacie. Ten to ogląda, to może, nie może nikomu powiedzieć.
No.
Chyba że tu mieszkacie?
Lepiej tu, albo tu, albo tu. A jak zobaczycie ten skarb, weźcie to i za naszymi instrukcjami zrobicie to samo, to spełni się wasze życzenie.
Moje się nie spełniło.
No bo nie zażyczycie sobie realnej rzeczy. A ja sobie zażyczyłem szczęście i miałem szczęście.
Co?
Ale może sobie super moc zażyczyć.
Gdzie moja piłka?
No pod domem.
Ja się wziąć.
Koło twoich drzwi jest. Dobra, nieważne.
No, chodźmy. No to ty weź kamerkę, ja pójdę po piłkę.
Okej. To ile to zajmie? To biegnij! Sobie, ja już idziemy. My w tym czasie zrobimy sobie rozpręczanie tego babki. Widzicie? Teraz zdejmuję z niej warstwy. Jak cebula ma warstwy. Ale to ze Shreka wziąłem, a więc Shrek, nie banuj mnie proszę. Mam nadzieję, że mnie nie pozwie Shrek. I jak coś, no to nie ma współpracy. Tylko mówię, że cebula ma warstwy. Już coś widać. Robimy dalej. Już rozwinąłem taką jedną bobkę i byłem legendą, ale z tego powstałem, że kule życzeniowa. Muszę jeszcze raz to zrobić. Czy chcę być legendą? Już dwa razy miałem być legendą. Jeden raz za wykopanie największego korzenia w historii tego placu. Jeszcze jak był stary plac, o piękne czasy. Jeszcze jak był stary plac, to robiłem. O hej!
Co tam?
Nic, kolega kazał mi przypilnować telefonu.
Aha.
I to nie mój telefon, bo mój ma zbitą matrycę, czy jak się to nazywa.
No dobra, no. To elo.
Ha?
Co?
Dobra. Ha?
Ja mówię elo, bo ja idę.
Dobra, sayonara. O, Kevin, ho! Już odbijamy.
Pa, odwijam. I z tego powstała nasza kula życzeń. Z tego powstała właśnie nasza kula życzeń, tylko muszę to odwinąć. Będę legendą, jak to odwinę.
Widzowie, nie dostałem życzenia, nie wierzcie mu.
Ha?
Nie dostałem życzenia, nie wierzcie mu.
No bo ty zacząłeś, no bo ty coś takiego złego sobie zażyczyłeś, znaczy wiesz, że tego...
To nie jest nic złego, mówię, że cokolwiek dostanę, jak pomyślę.
No ale nie jakąś taką koszulkę, koszulki się nie liczą.
I to...
Zapomniałem ci o tym powiedzieć. Rzeczy, buty, koszulki.
O, ale kłamca.
Ale
Widzowie, nie wierzcie mu.
supermoce mogą się liczyć.
Tak, to w prawdziwym życiu dostanie super moc. Jeśli wierzę.
No na serio. Spytaj się Spidermana.
Jakiego Spidermana?
No Spidermana.
A, twoja guma.
No Spiderman to mój przyjaciel. Nie no, żartuję widzowie. Ale moje życzenie się spełniło.
Jakie miałeś?
Może miałem szczęście, ale miałem przez okrągłe 3 dni szczęścia.
Nie, bo ja ci to kucałem.
Widzowie, zaraz odwiniemy i ja będę legendą.
A przedwczoraj, a na przykład przedwczoraj, wczoraj się uderzyłaś w kolano. Nie pamiętasz?
No ale to nie bolało. Widzowie, zaraz będę legendą.
Ale mówiłaś, au!
Jestem legendą.
Tyle nie miałaś szczęścia.
Ale to był już dzień czwarty, ja powiedziałem przez 3 dni.